Lepszej granicy nie będzie niż ta, która trwa, kiedy w majtach jest mokro i w butach chlupie nam.
Ja się nie wypowiem, ja się nie wypowiem, ja się nie wypowiem absolutnie.
Lepszej granicy nie będzie niż ta, która trwa, kiedy w majtach jest mokro i w butach chlupie nam. Lepszej granicy nie będzie niż ta, która trwa, kiedy w majtach jest mokro i w
Harcerski Ogólnopolski Rajd Granica już po raz trzynasty gości harcerzy z terenu Dolnego Śląska, a także z innych rejonów naszego kraju w pięknych górach Karkonoszy. Tegoroczna edycja była trudnym rajdem, ponieważ no, przez kilka dni bardzo mocno lało. Mimo to harcerze mieli pogodę ducha przez wszystkie dni rajdu. Tegoroczna edycja rajdu Granica ma szczególne motto, przesłanie Jana Pawła drugiego. Nie czyńcie skautingu zbyt łatwym, stawiajcie wyzwania.
Nazywam się Grzegorz Brodzicki. Jestem komendantem trasy siódmej trzynastego Ogólnopolskiego Rajdu Granica. Znajdujemy się w Świeradowie Zdroju na punkcie startowym na dawnej stacji kolejowej. Jest godzina dziewiąta dokładnie. Spodziewamy się, że za chwilę pierwsze zespoły pojawią się i ruszą na trasę.
Poranna mgła usiadła jak królowa, przykryła suknią górskich szczytów tron. Na trawach rosa blaskiem kolorowa, spod ziemi słychać
Lewą, prawą. Czekaj. Drużynowa Aneta Heduczek, numer trasa drużynowa Drobniczą Wagabunda na punkcie startowym. Stan osiem plus jeden, jeszcze niezgodny, bo jedna dojedzie w piątej poczekaj.
Nie będzie niż ta, która trwa, kiedy w majtach jest mokro i w butach chlupie nam.
Motto tego rajdu, które sobie e, zadaliśmy, motto papieża Jana Pawła drugiego: nie czyńcie skautingu zbyt prostym, zbyt łatwym, stawiajcie wyzwania. Jest to motto, które e, znakomicie jakby znakomicie oddała atmosfera i sytuacja całego rajdu. Uporczywie padający deszcz, uporczywie lało przez trzy dni i w tym deszczu harcerze musieli pokonywać trasę. To było, to nas kosztowało bardzo dużo sił.
Rajd Granica jest bardzo fajnym spacerkiem po górach. Można sobie wypocząć, przejść miły spacerkiem, żeby no, odetchnąć świeżym powietrzem i w ogóle się nie męczymy.
Jesteśmy na granicy w tym roku po raz pierwszy, choć niektórzy z nas indywidualnie po raz drugi. Wspaniały rajd. Tyle mogę powiedzieć, inaczej by mnie tutaj drugi raz nie było.
Podobnie jak zresztą w większości mojego patrolu. Czeka nas dość ciężkie zejście teraz do Szklarskiej Poręby. Właśnie schodzimy na naszą ostatnią stację, ostatni nocleg i mam nadzieję, że przyjemny, ciepły obiadek. A tylko pogoda coś w tym roku niestety nie dopisała, ale trasa to nadrabia. Wspaniała komenda, świetni ludzie. Rajd ogólnie w tym roku pływa nam pod znakiem, jakby pod opieką świętej pamięci papieża Jana Pawła drugiego. Jan Paweł drugi nakazał nam kiedyś nie czynić skautingu zbyt łatwym, stawiać sobie wyzwania. Wyzwaniem jest ten cały rajd, wyzwaniem jest chodzenie przez trzy dni w tragicznej pogodzie po Karkonoszach.
Dzień dobry Państwu!
Co by druh chciał wiedzieć,
Witam na pysznym obiadku. Dziś serwujemy ryż, y, chińską <laughs> surówkę z warzywami i sosem czosnkowym i mięso.
I mięso, i mięso.
I mięso polskie specjały, tak, z cebulką. Pyszne.
Zagrajcie nam, może się cofnie czas do tamtych dni naszych marzeń, do dni spędzonych pośród sennych skał, gdy czas umyka w pełni zdarzeń. Hej, góry, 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 popatrz, jak wstaje blady świt, jak wstaje jeszcze tak nieporadnie. Chcę ominąć, tylko ominąć, hej, panie, czekaj, zaraz wszyscy będziemy tam, będziemy, nie będziesz musiał schodzić z połoniny sam, z połoniny sam.
O, my oława, jak tu zimno! O, zobaczcie! Tam jest baba, musimy...
Granica to również trasa ósma, czyli trasa nieprzetartego szlaku. Dla dzieci specjalnej troski przygotowaliśmy nieco lepsze warunki. Nazywamy je dziećmi specjalnej troski, dlatego że, że na przykład są z ośrodków dla dzieci niedowidzących czy dzieci niewidomych. Mogły wjechać na Szerenicę wyciągiem. W ich świadomości ten właśnie wyczyn wjazdu na Szerenicę, siedzenie na krzesełku, to było to, co było dla tych dzieciaków po prostu wielkim przeżyciem.
Idzie z nami, towarzyszy dzielnie cały czas, on nadaje tempo, narzuca właściwie cały czas z przodu. Co do samego rajdu, no pogoda nie najlepsza, natomiast w sercach i, i po uśmiechach można powiedzieć, że, że naprawdę jest cudownie. No i tutaj są osoby, które naprawdę to kochają. Kochają góry, kochają harcerską atmosferę i kochają harcerstwo. Jeżeli chodzi o przewodnią myśl tego tegorocznego rajdu, bardzo nas to urzekło w ogóle, bardzo, bardzo ten pomysł i, i właśnie, właśnie to już związane z Janem Pawłem drugim to było dla nas no też takie, zrobiło nam się cieplej po prostu, jak przeczytaliśmy, jak jest tegoroczne zadanie przedrajdowe. I troszeczkę je zmieniliśmy, ponieważ oddaliśmy taki album Jan Paweł drugi, nasz Ojciec Święty w górach. Bo uznaliśmy, że właśnie rajd granica, tutaj mamy góry, Ojciec Święty też po górach lubił spacerować, kochał góry i postanowiliśmy właśnie jakoś to połączyć.
Lepszej granicy nie będzie niż ta, która trwa, kiedy w majtach jest mokro i w butach chlupie nam.
Ja się nie wypowiem, ja się nie wypowiem, ja się nie wypowiem absolutnie.
Lepszej granicy nie będzie niż ta, która trwa, kiedy w majtach jest mokro i w butach chlupie nam.
Zamykacie i już jest koniec i można oddawać strzały.
Przynajmniej będziecie w środek trafiać, jak będę palcem pokazywał.
Poczekajcie na drodze!
Mam nienaładowany, mam nienaładowany, mam nienaładowany.
My na, jesteśmy na trasie pierwszej, jesteśmy chłopiec Długołęka.
Jest
Jesteśmy na rajdzie granica.
Jesteśmy na rajdzie, na rajdzie granica, jest tu świetnie, po prostu Deszcz padał wczoraj, yy, byliśmy zalani grad i jest świetnie, i jest dużo jedzenia i w ogóle.
jest super. Po prostu mamy kino za darmo wszędzie.
Tak. Tak. Najbardziej podobało nam się to, jak wczoraj wchodziliśmy na wysokość około tysiąc pięćset metrów i zaczął y, padać grad. Y, no dzisiaj Y, po prostu był straszny.
Po prostu było strasznie.
Y, przyszliśmy do schroniska i otwieramy plecaki, a tam jedna wielka kałuża. I nie mieliśmy co się ubrać.
Kałuża.
Po prostu żeśmy chodzili w mokrych
I, ale to było po prostu przeżycie na całe życie. Było świetnie. Tak. Zachęcamy na, na przyszłoroczny rajd.
To są, można powiedzieć, sprawdzone drużyny, które przyjeżdżają z Polski po to, żeby, żeby tutaj współzawodniczyć, żeby coś osiągnąć, pokazać, zdobyć nagrodę.
Jesteśmy zadowoleni, że od trzynastu lat gościmy na terenie Łużyckiego Oddziału Straży Granicznej i w placówce Straży Granicznej w Jakuszycach harcerzy, że możemy im z każdej strony i w różne sposoby pomóc. Młodzież zdobywa doświadczenie, spotyka się z pięknymi górami karkonoskimi, spotyka się również z funkcjonariuszami. Mogę ze swojej strony zapewnić jako komendant placówki Straży Granicznej w Jakuszycach, że następny rajd w przyszłym roku również z przyjemnością będziemy gościć na terenie naszego oddziału i na terenie placówki Straży Granicznej w Jakuszycach.
Święty, święty, święty Pan Bóg zastępów, pełne są
Niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna, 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 Hosanna na wysokości. Hosanna, Hosanna, Hosanna na wysokości.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Rajd na moją komendę. Baczność! Sztandar Dolnośląskiej Chorągwi Związku Harcerstwa Polskiego imienia Stefana Mirowskiego prowadzić.
Druhny i druhowie, czuwaj!
Związek Harcerstwa Polskiego, komendantka Dolnośląskiej Chorągwi imienia Stefana Mirowskiego. Szklarska Poręba, osiemnastego września dwa tysiące piątego roku. Rozkaz specjalny L trzy przez dwa tysiące pięć. Spocznij! Puchar i nagroda komendanta głównego Straży Granicznej generała brygady Józefa Klimowicza za zajęcie pierwszego miejsca w kategorii harcerzy. Dla każdej zwycięskiej drużyny jest również komisarz Lech.
Serdecznie również komisarz Lew dla całej drużyny. Wszystkiego dobrego życzę. Proszę bardzo.
Także gratuluję. Komisarz Lech, żeby wam uprzyjemniał. Wszystkiego gratuluję, wszystkiego dobrego najlepszego całej drużynie.
Nagroda burmistrza Szklarskiej Poręby, pana Zbigniewa Misiuka, za zajęcie trzeciego miejsca w kategorii harcerzy dla jedenastej drużyny harcerskiej Czarne Stopy. Nagrodę wręcza również pan przewodniczący Rady, pan Andrzej Kusztal. Nagroda pani senator Marii Berny dla ósmej Świdnickiej Drużyny Harcerskiej Szarotki, która na trasie rajdu uzyskała najlepszy wynik punktowy z drugich miejsc.
Się cieszę, gratuluję i jestem ciekawa, gdzie pojedzie puchar. Do Dzierżoniowa czy do Chorzowa, tak?
Na pół! Nie, po miesiącu.
Tutaj komendantowi patrolu, tak? To gratuluję serdecznie i cieszę się, mam nadzieję, że zespół harcerski też tak będzie na pierwszym miejscu. Gratuluję serdecznie.
Podczas dzisiejszego apelu e, widzieliśmy, że i władze miasta Szklarskiej Poręby, i władze oświaty, oświat, kuratorium oświaty, policji, Straży Granicznej i wojska były na naszym apelu, skorzystały z zaproszenia, nie przyjechały tu z pustymi rękami i dla wszystkich harcerzy drużyn zwycięskich przy, przywieźli jeszcze jakieś nagrody. Bardzo się z tego cieszymy. Będzie nam bardzo miło, gdy w przyszłym roku również harcerskie, wędrownicze patrole wrócą na trasę rajdu Granica. Tak obiecał nam komendant tutaj placówki Straży Granicznej w Szklarskiej Porębie, że przyjmą nas tutaj z otwartymi rękami i będziemy mogli jakby normalnie tutaj funkcjonować.